Marcelina Zawadzka powiedziała tak. Marcelina Zawadzka zaskakuje świetnymi nowinami. Wzruszającym postem ogłosiła, że powiedziała tak. Jakie romantyczne sceny. Marcelina Zawadzka się zaręczyła. Marcelina Zawadzka ma na koncie kilka nieudanych związków. W przeszłości spotykała się między innymi z gwiazdorem serialu M jak Miłość Mikołajem Roznerskim. Od kilku lat Marcelina jest w związku z przedsiębiorcą niemieckiego pochodzenia Maxem Gloecknerem. W sierpniu zeszłego roku para ogłosiła w mediach społecznościowych, że się zaręczyli. Szczęściu i gratulacjom nie było końca. Marcelina Zawadzka jest w ciąży. Kilka miesięcy temu Zawadzka pochwaliła się informacją, że niedługo zostanie mamą. Niebawem, moje drogie, kochane mamy, dołączę do waszego grona, mam. Ogromna wdzięczność wypełnia mnie po krańce możliwości za to, że Bóg pozwolił mi zaznać prawdziwej, czystej, pewnej i wzajemnej miłości, dzięki której powstał jego owoc, napisała wówczas w mediach społecznościowych. To była wielka niespodzianka dla jej fanów. Marcelina nie ukrywa szczęścia. 24 czerwca na profilu Zawadzkiej pojawił się nowy post, w którym pochwaliła się zdjęciami z baby shower. Na imprezie pojawiło się wiele jej koleżanek, które są powszechnie znane w świecie show biznesu. O boy, jeszcze nie pojawiłeś się na tym święcie, a już zgromadziłeś tak wiele pięknych dusz i stworzyłeś tak wiele wspaniałych wspomnień. Dzięki tobie, mój maluszku, że zmotywowałeś mnie do stworzenia tego magicznego spotkania. Wiedziałam, że mam wyjątkowych ludzi wokół siebie, ale to, co się wczoraj wydarzyło, przeszło moje wszelkie oczekiwania. Zebrać tyle wspaniałych przyjaciół w jednym miejscu i czasie jest dla mnie ogromnym powodem do szczęścia i wdzięczności. Napisała wzruszona. Teraz przychodzi z kolejnymi cudownymi nowinami. Marcelina Zawadzka powiedziała tak. Marcelina Zawadzka zaskoczyła swoich fanów wyznaniem, że po raz kolejny powiedziała tak.
Drugi raz powiedziałam, tak, kilka miesięcy temu byliśmy w Tajlandii, tam chciałam pobyć w spokoju z nową wspaniałą nowiną o ciąży. Jeszcze nikt nie wiedział, a my nie mogliśmy uwierzyć, że niebawem zostaniemy rodzicami, radośni i spokojni, że to właśnie idealny czas dla nas, że nasze starania tak szybko się ziściły, zaczęła obszerny wpis. Potem opowiedziała historię drugiego pierścionka zaręczynowego i tego, w jaki sposób wymarzyła sobie miłość. Wszystko możecie przeczytać poniżej. Są też wzruszające sceny uwiecznione na zdjęciach.